Cześć wszystkim, ja jestem Evinka i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Przepraszam Was za mój głos, ale jestem, mam katar i może będzie to trochę słychać w niektórych momentach, ale dzisiaj zrobimy sobie trening z moją trenerką. Będzie to trening skokowy z Sonią. Nie pokażę Wam treningu z Lili ze względu, że po prostu jej właścicielka nie za bardzo chce, żeby była pokazywana, a e, uważam, że samo takie ukrywanie trochę tej kamery przed nią i pokazywanie po prostu samej Lili byłoby średnie. Dobra, jak widzicie, Sonia już jest osiodłana, stoimy sobie przed stajnią i bierzemy ją na padok. Pojedziemy sobie na farmę Steve'a, ponieważ tam moja instruktorka mieszka, w sumie tak jak ja. Ehm, dlatego sobie tam pójdziemy, pewnie po drodze sobie na nią wsiądę, żeby od razu ją już rozku-, em, rozstępować. Em, dzisiaj w planach jest taki raczej luźny trening, bo jutro już są zawody, dlatego Sonia nie może się za bardzo zmęczyć, bo ona jest takim koniem, że jak się na przykład za bardzo dzisiaj zmęczy, to jutro już nie będzie za bardzo chciała współpracować, ale też jak nie zużyję swojej energii, to ja wiem, że już jutro będzie znowu zaś ciągnęła do przodu i jestem mega ciekawa, co będziemy właśnie robić. Obstawiam, że będzie pewnie jakiś taki luźny teren. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo moja trenerka często mnie dość zaskakuje. Ale raczej właśnie taki luźny tre- trening będzie. Taki właśnie teren. Wydaje mi się, że moja instruktorka pozwoli się Soni gdzieś tam na polu wybiegać, gdzie po prostu dam jej luźną wodzę i będzie biec i biec przez pole. Co wam jeszcze mogę powiedzieć? No właśnie dzisiaj nie będzie um, pokazanego treningu z Lili, ale następny właśnie odcinek wydaje mi się, że będzie um, trening um, właśnie jakiś ujeżdżeniowy albo teren z Lili. Um, wiem, że nie pokazywałam wam jeszcze um, treningu z Riro, um, ze względu, że w sumie nie robiłam z nim żadnego treningu. Właśnie będę musiała go niedługo zrobić i wam pewnie pokażę tego małego urwisa.
I ten. No i w sumie to by było tyle z mojej gadaniny. Okej, dochodzimy do mostu. Dobra wiadomość, Sonia już się nie boi mostu. Zaraz zobaczycie, jak nam to wychodzi. Ja zawsze sobie na nią wsiadam, żeby ją jakby bardziej trzymać. Ruszymy sobie już kłusem. Bo już ją trochę rozstępowałam do tego momentu. Mam nadzieję, że mi nie wystrzeli. Spokojnie. Prr, prr, prr. Sonia, stój! No, tak przeważnie wygląda właśnie nasz przejazd przez most. Jest już ok, bo Sonia nie zaczyna panikować na środku, tylko przebiega jakby ze strachu przyspiesza i jak się zatrzymuje na koniec, to ma takie: serio? Przejechałam przez ten most? Czy ja przejechałam przez most? I pracujemy jeszcze nad tym. Mam nadzieję, że niedługo Sonia wróci na cross, bo naprawdę jestem w tym świetna. E, póki co właśnie skaczę skoki, ale cross jej chyba najbardziej wychodzi i na pewno na niego wróci, tylko musi pokonać fobię z mostami. Jak będzie tak swobodnie przez nie przechodzić, że nie będzie się za bardzo stresowała, to wróci pewnie na cross. Powoli, pewnie coś tam niedługo będzie jeździła pojedyncze trasy crossowe. Ja też niedługo pójdę na trening crossowy, bo bardzo dawno nie jeździłam crossu i mi się na pewno przyda. Dobra, my już sobie dochodzimy powoli do padoku na farmie Steve'a. Mojej instruktorki widzę, że jeszcze nie ma, ale to sobie zacznę rozkładać e, przeszkody tutaj. Zsiądę sobie z Soni, widzę, że jest kilka osób. Mam nadzieję, że Soni to nie będzie za bardzo przeszkadzało. Ona też będzie bardziej chętna do pracy i będzie się pewnie bardziej słuchała. O, widzę, że już moja instruktorka idzie. To rozłożymy przeszkody w tym czasie. Okej, na początku treningu oczywiście moja instruktorka powiedziała, żebym pochodziła po ścianie i żebym się rozgrzała, a później mam jej dać znać, czy Sonia była... jaka jest po prostu Sonia, czy jest spięta, rozluźniona, czy po prostu jest okej. W sensie, jak się zachowuje Sonia, bo to jest dla niej dość ważne.
Następnie moim zadaniem z Sonią było skoczenie krzyżaka kilka razy. Wydaje mi się, że poszło nam nieźle. Sonia trochę za mocno przyspieszyła jak na pierwszy raz, jak to ona, ale później było już coraz lepiej i coraz bardziej ją trzymałam na wodzy, miałam nad nią, nad nią kontrolę. Po tych krzyżakach moja instruktorka się spytała, jak się Sonia zachowuje. Powiedziałam jej, że za pierwszym razem Sonia bardzo mi pędziła do przodu i nie udało mi się aż tak zatrzymać, ale powiedziałam jej też, że, że za drugim razem już mocno złapałam za wodze i na szczęście ujarzmiłam Sonię. Później instruktorka powiedziała mi, że mam, sko- że mam skoczyć e, czerwony szereg. Ja z Sonią pobiegłam na niego, tylko tym razem moja instruktorka powiedziała mi, żebym um, popuściła jej już na wodze, bo będziemy dążyły do tego, aby właśnie tr- trzeba było jak najmniej trzymać Sonię.
Moja instruktorka spytała mnie, czy było coś chociaż trochę lepiej z Sonią. Powiedziałam jej, że um, ostatnią przeszkodę skoczyła już luźniej, ale na pierwsze ciągnęła. Następnie moja instruktorka znowu dała mi kilka pomocnych rad, a my oczywiście się jej posłuchałyśmy i wykonałyśmy polecenia. Tak jak myślałam, pojechałyśmy wspólnie w teren. Teren był bardzo przyjemny. Szłyśmy sobie w sumie i rozmawiałyśmy na bardzo miłe tematy, różne tematy. Było bardzo przyjemnie. Teren też okazał się świetnym dla koni, jakby świetnym odpoczynkiem oraz relaksem. My też się bardzo zrelaksowałyśmy i nie myślałyśmy o różnych rzeczach, które nas czekają jutro, pojutrze czy w stajni, tylko po prostu cieszyłyśmy się tą wspaniałą chwilą.
Również na tym terenie moja instruktorka em, <clears throat> trochę mnie cisnęła, żebym jeździła kłusem ćwiczebnym. Nie przepadam osobiście za kłusem ćwiczebnym, dlatego oczywiście musiałyśmy to po trochę potrenować, co mnie lekko irytowało, ale po to jest instruktor, żeby ćwiczyć z tobą. Następnie wjechałyśmy do miasta, miałyśmy pojechać do miasta um, i jednak myślałam, że szybciej pojedziemy do miasta, bo miałyśmy już teraz jechać, ale jednak zmieniłyśmy plany i pojechałyśmy trochę wybiegać konie. Um, jeszcze nie wiedziałam dokładnie, gdzie mam właśnie puścić Soni te wodze i dać jej znak, że może biegać ile chce. Ale okazało się, że właśnie zaraz to zrobię. Um, naprawdę na polu żytnim to jest po prostu najlepsze miejsce, uważam, na takie coś. To ta słoma, to żyto cię bardzo przyjemnie um, ociera w nogi, łaskocze, a konie mają też trochę ala fajny masaż i jednocześnie mogą się świetnie wybiegać. Um, jednocześnie też Sonia na tym terenie, jak w sumie na wszystkich, ciągnęła mi jak zawsze i szła do przodu. Taka już jest Sonia. Ale instruktorka dała mi na to fajny patent, żebym na zakrętach robiła większe łuki niż ona. Wtedy po prostu Sonia będzie musiała trochę zwolnić, bo jak ona robi mniejszy łuk, to jest bardziej z przodu, a my jak robimy większy, to jesteśmy bardziej z tyłu. Dlatego dzięki temu mniej więcej szłyśmy równo. I to naprawdę ten sposób mi się spodobał. Następnie wjechałyśmy sobie do miasta. Oczywiście ludzie się dziwili i byli zaskoczeni, że widzą konie w mieście. Choć w sumie u nich to jest dość częste. Dlatego byłam bardzo zaskoczona, że się aż tak tym dziwili. Widocznie nie było u nich dawno żadnych koni.
Moja trenerka musiała już wracać do domu, a że jej koń jest zameldowany w stajni na farmie Steve'a, to go tam zostawiła i poszła po prostu do domu, bo musi, bo musi szykować obiad i gdzieś tam ma zaraz jechać. A my z Sonią w sumie sobie wróciłyśmy do stajni. Ja nakarmiłam konie, bo już musiałam to zrobić i w sumie bo, e, dostały posiłek niestety troszkę później dzisiaj, a ja teraz idę rozstępować Sonię, bo jeszcze tego nie zrobiłam. I po naszym rozstępowaniu dostanie po prostu obiadek. Okej, my się teraz rozstępujemy na ujeżdżalni. E, w lonżowniku, przepraszam, już po prostu jestem zmęczona. Generalnie trening uważam za bardzo udany. Bardzo mi się podobał przebieg tego treningu. Fajnie, że miałyśmy z Sonią kilka takich wymagających przeszkód. No i to w sumie tyle na dzisiaj. Teraz Wam jeszcze na szybko pokażę nasze rozstępowanie i będziemy się już z Wami powoli żegnać. Tak jak mówiłam, trening był bardzo udany. Naprawdę e, fajnie on przebiegł. Fajnie, że Sonia też się trochę wybiegała na luźnej wodzy z tamtym koniem. Dzięki temu też, że były inne konie, to Sonia była bardziej chętna do pracy, bardziej się starała, dlatego naprawdę trening uważam za bardzo udany.
Dobra, my z Sonią skończyłyśmy, już się stępujemy takie po ponad piętnaście minut. I to chyba był koniec tego odcinka. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Em, dziękuję, em, oczywiście nowym subskrybentom, jak i moim stałych subskrybentów. Dziękuję Wam wszystkim, jeśli to, którzy to, wszystkim osobom, które to oglądają. I naprawdę jest mi bardzo miło, że oglądacie to, co robię i że mam nadzieję, że Wam się to przyjemnie ogląda. A ja dzisiaj już z Wami żegnam na dzisiaj. Pa, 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 pa!